Dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Cześć, Laura się ubiera i idzie na dwór. Ja też zaraz idę. Przyszłam do Was tutaj na chwilę, e, bo e, mamy sobotę i byłam, e, tak, sobotę mamy, zresztą wiecie. E, byłam z kotem u lekarza, już wróciłam. Jakiś czas temu ogarnęłam. Wstawiłam rosół i idę na podwórko, bo tam pomagać trochę przy robieniu ogrodzenia. Włosy mam każdy w inną stronę, ale wczoraj byłam tak zmęczona, że nie chciało mi się ich myć. W ogóle jaki odrost mam, ale dobra. To nie o tym. Byłam u lekarza, rozmawiałam z panią doktor. Kot gorączki nie ma. Dostał dzisiaj pakiet witamin dożylnie do tego tutaj Welflonu. Dobrze, idź. Dostał e, oczywiście antybiotyk, leki, ale trzasnęła. E, I z nią trochę porozmawiałam. I powiem Wam, że pani doktor powiedziała, że takiego przypadka jak Puszek to jeszcze w swojej karierze nie miała. Nie miała e, i ona powiedziała mi szczerze, że ona zbytnio e, jest zdziwiona i ona sama nie wie, co mu jest. Znaczy, co mu jest. Ona podejrzewa. Już teraz po bad- wczorajszych badaniach mówiła, że to jest właśnie zapalenie płuc ostre, no bo straszną miał tą ropę. Ja mam zdjęcie tego, bo mi pani doktor wysłała wczoraj zdjęcie tego płynu. To jest taki żółty, ropny płyn, taki cały pojemnik. Mu odessała. Więc to wskazywało na ostre zapalenie płuc. Ale niepokoi bardzo panią doktor wyniki badań z wątroby. Wątroba jest strasznie podrażniona i strasznie zniszczona. I ta zniszczona wątroba według niej, to jest tylko jej teoria, jest z powodu zatrucia trutką. Być może na szczury, którą pewnie sobie gdzieś zjadł. Ja jej powiedziałam, one wychodzą i ja nie wiem, gdzie one chodzą. Nie wiem. Dziwne jest tylko to, że ta wątroba jakby od trutki, a przeszło to wszystko w płuca. Mówi, że płuca mogłyby być na przykład zjadł trawę albo zjadł coś ostrego, ale nic w U S G tutaj nie ma, że coś tutaj jest w środku, wiecie, jakieś ostre narzędzie, żeby miał. Tutaj nic nie ma. Ale mówi, że mógł zjeść na przykład yy, trawę taką ostrą, czy coś takiego z trawy. Na przykład, taki przykład mi podała. Chociaż te, no takie są teraz takie suche trawy, to gdzieś tam się znajdują. I on mógł na przykład coś takiego sobie zjeść. I to było tak ostre. Laura, czapkę! Czapki nie założyła, nie słyszy mnie, okna są zamknięte przecież. I on mógł to zjeść. Jak on to połknął, to mu tutaj gdzieś przecięło w płucach, koło płuc, jak połykał.
Właśnie krzyczałam, że czapkę zapomniałaś, dobrze. E, jak on połykał, to gdzieś mu mogło e, przy płucach e, po prostu ten os, ostra część takiej trawy, przykładowo, to jest przykładowo, e, przeciąć. Gdzieś tam przy płucach. I tam się mogło wdać jakieś zakażenie. E, I to się tak rozwinęło w taki stan zapalny, jak właśnie ym, zapalenie płuc. Coś, coś, tak, coś w tym mogło być. Ym, dlaczego powiedziała o zapaleniu płuc? Dlatego, że miał bardzo wysoką gorączkę, bardzo wysoką gorączkę miał pierwszego dnia. I to y, z tymi badaniami to tak właśnie jej, jej było na zapalenie płuc, ale teraz tej gorączki nie ma. A dalej tutaj z tymi płucami ma problem i, y, no i z tą wątrobą. No. Więc y, mówi, że powiedziała mi szczerze, że na takiego przypadku to ona jeszcze nie miała. Y, wczoraj zrobiła mu jeszcze badanie, jak to się nazywa? Jak ja to mówiłam? Biochemiczne. Widziałam to, coś, coś takiego, biochemiczne badanie. I z tego badania dużo się wykaże, czy on coś połknął właśnie takiego zatrutego. No i wtedy byłoby, wiedzia-, wiedziałybyśmy, wiedziałaby na czym ten, ale na to badanie się troszeczkę czeka. No do poniedziałku. Powiedziała, że w poniedziałek dopiero to badanie będzie, na pewno już będzie miała wynik tego badania, bo takie podstawowe badania to jest od ręki zrobione i to już mam. Mam wyniki tych wszystkich badań. Nie wiem, czy wam pokazywać, no ale co tam. Tak wam pokażę, o, może tak, bo tam jest adres i tak dalej. Są wszystkie wyniki badań. Ja się kompletnie na tych badaniach nie znam. To tyle, co sobie mogę porównywać, nie wiem, z internetem czy coś. I co ona jej powiedziała. E, morfologię ma dobrą. Przyszedł ktoś? E, morfologia jest dobra.
Przyjechał.
Poczekajcie. Przyjechali do mnie goście, ale dobra, na szybko. Morfologia jest dobra. Ehm, I tak dalej. Podejrzewamy, że zjadł właśnie, wątroba jest tak zakażona, że zjadł coś, jakąś trutkę na szczury, na myszy, na jakąś trutkę może. To wszystko wyjdzie w tym bada-, badaniu. E, a z tymi płucami to też wyjdzie jakieś jeszcze jedno badanie robiłam, którego ja już nie pamiętam, bo to wiecie, mam zanik. Jak będą wchodzić, to krzyknij.
Koło się ktoś.
Em, wiecie, to ja kompletnie, no, jestem ciemna w, ty-, w tych, mówiłam mi tą nazwę, ale wiecie, ja to tu słucham, znaczy słucham, ja y, myślę o tym, żeby on przeżył i żeby go wyzdrowieć i po prostu do mnie trzeba mówić parę razy, żebym ja skumała. Dostałam y, zastrzyk, zastrzyk, który muszę igłę zdjąć, welflon, zdjąć taśmę z welflonu, odkręcić welflon i o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście mu to dać, bo o dziewiątej piętnaście dostał leki.
Przyszli? I o dwudziestej pierwszej piętnaście, czyli za dwadzieścia, za dwanaście godzin muszę mu to podać. Jestem tak zestresowana, że ja nie wiem, jak ja to zrobię. Powiem wam, co? Dobra, muszę kończyć, potem się odezwę. Słuchajcie, już goście pojechali, niespodziewani, no i nikt się nie spodziewał, tak wyszło. Co ja mówiłam w ogóle? Jak się powtórzę, to no to przepraszam, albo wytnę to. O, Bunio przyszedł, mój kochany, no przyszedł się wody napić. Więc tak, pokazywałam wam te wyniki, znaczy tak wiecie, ten. Dostałam ten zastrzyk i to muszę tą taśmę zdjąć, welflon odkręcić, strzykawkę wyjąć i strzykawką powolutku, wszystko mam, pokazała mi pani doktor, jak to ma być zrobione, podać lek dzisiaj. Jutro na dziesiątą mamy być z powrotem. Ja mówię, a to pracujecie jutro? Bo ja byłam pewna, że dostanę też, wiecie, na niedzielę jakieś leki, żeby mu sama dać. Takie coś, tak myślałam. Pani doktor powiedziała, że nie, nie pracujemy, ale specjalnie przyjedzie dla Puszka, dla mnie i dla Puszka. Mówi, dla was specjalnie przyjadę, żeby go zobaczyć, jak on wygląda i żeby podać mu jakieś tam właśnie te leki i antybiotyk. Więc na dziesiątą jutro w niedzielę jedziemy. No, no i tyle powiem wam. No i czekamy tak naprawdę do poniedziałku na te wyniki badań, ym, które wtedy potwierdzą, czy to jest trutka. Może on gdzieś był i może zjadł gdzieś jakąś trutkę. No, ym, no i pani doktor właśnie powiedziała, że takiego przypadku nie miała jeszcze, żeby było to i to razem połączone i sam tych badań jej coś więcej wyjdzie. No mówi, że bardzo trudny przypadek to jest. No. I co ważne powiedziała, mówi, no będziemy walczyć, zrobimy wszystko. A pytałam się o te szanse rokowania. No powiedziała, że daje szanse pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No, takie są szanse, ale ja jestem dobrej myśli, nie widzę innego rozwiązania niż takiego, żeby, że Puszek z tego wyjdzie. Na razie, słuchajcie, wstaje i sobie sam przychodzi do wody i sobie pije. To też jest dobra oznaka, że on po prostu chce mu się pić, tak? No jeść może nie je, ale mm, troszeczkę dzisiaj tak, no minimalnie, ale nie bardzo, ale pije wodę. No to to jest dobrze, że mimo to, że jest naszprycowany lekami, witaminami, antybiotykiem, e, dzisiaj kroplówki nie dostał, ale mm, pije. E, kroplówki nie dostał, tylko właśnie witaminy pod ten. I nawet mówi, że on nie dostaje zastrzyków takich podskórnych, tylko wszystko do welflonu, bo żeby nie, on jest tak słaby, że on, on musi dostać dożylnie. Tak mi powiedziała, o. I, I jeszcze się zapytałam, bo właśnie wczoraj się z nią nie widziałam, bo on ma tutaj cały brzuch wygolony, co mu czyścili właśnie te płuca wczoraj. To mówię, wy go usypialiście do tego, że on jest to wygolony? Jak to wyglądało? Ona mówi, że nie, on był taką dętką, że on się nie nadawał do uśpienia. Wszystko na żywca mu robili, znaczy na żywca. No może tam jakieś znieczulenie takie miejscowe dostał, ale mówi, on był tak flakowaty, że on by nie przeżył znieczulenia, yy, uśpienia takiego. On by po prostu tego nie przeżył. Taki jest słaby. No, więc tak to wygląda.
No i, i tyle. Potem wam go pokażę. Zaraz wam go pokażę i idę na, na dwór, bo już miałam iść dwie godziny temu, ale nie poszłam. Tak?
A ty się żegnasz?
Nie, nie, nie żegnam się jeszcze, nie. Więc i tak, później. Dobra. Rosołek się dalej jeszcze pyrka gotuje, ja pokażę wam puszka, idę na dwór, zobaczycie, co będziemy robić na dworzu i tyle. No i co? I zobaczymy, co tam dalej nam dzień przyniesie. Bądźmy dobrej myśli. Sobie tutaj leży. Dzisiaj ma nowy ten plasterek i ja muszę mu, to jest taka taśma, wiecie, ja to muszę mu zdjąć i mu tutaj zapodać. Tak, jeszcze go zaraz tutaj przykryję.
I później znowu to założyć?
A potem założyć tak, to się podobno przyklei samo. I co? On sobie tutaj lubi na tym miejscu leżeć, tutaj w przejściu, w, w, w przejściu na podłodze. Położyłam mu cieplejszy kocyk. Mruczy. Troszeczkę. O co ja mam? Latarkę włączoną? Latarka mi się włączyła. Ojejku. No i on sobie tutaj leży. No, zaraz go przykryję, żeby mu zimno nie było. No i niech sobie leży tutaj na kocyczku. Tu od ściany jeszcze mówię, wiecie, dałam ten. To jakiś brud jest. Ojej, tu mi się ten... Ym, tak mu założyłam, żeby tutaj, wiecie, miał cieplej. No. I zobaczymy, jak to będzie, tak? Troszeczkę mruczy, pewnie bardziej słyszycie lodówkę, bo akurat się lodówka włączyła, bo tutaj jest obok lodówka. No, ale on sobie tutaj lubi leżeć. Akurat w tym miejscu lubi leżeć. Aha, i jeszcze co wam powiem. Powiem, bo zapomniałam. Um, ja miałam go w klatkę zamknąć na noc, żeby, żeby, wiecie, nic sobie nie zrobił, znaczy i żeby był przykryty i taki opatulony, ale powiem wam, że ja go zamknęłam w klatkę taką po królikach, ale on tak płakał niesamowicie w tej klatce, że nie chciał tam w ogóle siedzieć i go wypuściłam, bo stwierdziłam, że nie ma co go stresować, denerwować, więc posiedział pół godziny, na, na początku się położył, leżał sobie ładnie, mówię, o, to jest nadzieja, będzie sobie spokojnie w nocy leżał. Ale potem wstał, zaczął tam, chciał wyjść stamtąd, miauczał niesamowicie, denerwował się, mówię, dobra, to wychodzimy. I go wyniosłam i sobie tutaj właśnie na, na kocyku sobie całą noc przeleżał i, i, i tyle. I było, i było dobrze. Muszę tą ścianę umyć, bo zobaczcie, jest od farby, szmatką przetarta i tu Laura sobie zawsze rysuje. I mówię, Laura, umyj tą tablicę, bo tu mamy komin od salonu, od kominka. I mówię, umyj ten, tą, tą, to, to, to tak umyła, że muszę to umyć, o widzicie. O, smugi zostały, muszę to umyć.
Smugi zostały.
Ale to nie dzisiaj, dobra, lecę na dwór, Puszka przykrywam i idziemy działać coś na dworzu. Coś mi tutaj, usta mam takie suche, słuchajcie, odwodniona też jakaś jestem, tu jakieś kroski mi wyszły, z nerwów, też ze stresów mi takie wychodzą. Odrost, muszę sobie porządek z głową dzisiaj zrobić. Dobra, bo was straszę pewnie. Przykryłam puszeczka, sobie tutaj leży, przykryty kocyczkiem, żeby miał ciepło. I go zostawiam w spokoju. Tak, śpij sobie, śpij sobie.
A ja idę na dwór. Wczoraj przywieźliśmy całą tą przyczepę e, piachu. To już Wam nawet nie, nie pokazywałam, bo szczerze mówiąc zapomniałam, bo e, ja byłam rano. Co z samochodu nagrywałam, to jeszcze piach braliśmy. Ja zapomniałam, ale to nieważne. E, kupiliśmy. Tutaj już są naszykowane dołki. Paweł wykopał. Tu będą stały słupki. O, widzicie? No i tu będzie wybieg taki właśnie od tych słupków dla kur. Tam jest budowany kurnik, tu będą miały wyjście, a wejście jest z tamtej, o Jezu, nie ostrzy. Wejście jest z tamtej strony kurnika, tu, a tutaj mają taką, wiecie, dziurkę. Którędy będą sobie wychodzić, tam są jeszcze okna, będą wstawiane, widzicie, tu jest taka dziurka i one tędy sobie tutaj będą wychodzić na wybieg. A na miejscu tamtego kurnika, gdzie tamten wybieg jest teraz, będę miała szklarnię postawioną. Więc to tak wygląda. I jeszcze ten piach wczoraj zwalałam, żeby nie było, że nie pomagałam, to piach zwalałam. Betoniarka naszykowana. Już tutaj prawie miał Paweł urobić, ale że przyjechali goście, to no musiał to zostawić. Zostawił, bo przyjechała jego siostra. I my sobie posiedziałyśmy, pogadałyśmy pitu, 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 a on posiedział trochę zanim pogadał i mówi, to wy sobie gadajcie, a ja idę coś robić i pojechał w pole. Pojechał w pole, więc e, zaczyna już tutaj orać, bo za tydzień chce gnój z, od kur wywieźć i przeorać, no szykować ziemię. Nie wiem, jaką on ma koncepcję w tym roku na, na te pole, co będzie chciał robić. Na pewno będzie sadził ziemniaki. To na pewno. A co dalej? To ja nie mam zielonego pojęcia, powiem wam. Ja tam się do tego nie mieszam. Co chce, to niech sobie robi. I tyle. Niczka pilnuje maliny, jak puszczają pędy. Ładnie, to mu te suche muszę poobcinać. O, na przykład to obciąć. To, co jest suche, to wiem, poobcinać. Ale tu jest suche, a tu wychodzą. No to, to tam, gdzie wychodzą, to słuchajcie, zostawię. A tam, gdzie są suche te badyle, to to wszystko powycinam. O tak jak to. Muszę się za to wziąć, nie mam kiedy, powiem wam. Teraz z tym kotem jeszcze jazda, walczenie. No to wiecie, jak to, jak to jest. A tutaj jest pełno... Co to, same suche tutaj są? Od nogi może będą świeże, a to całe suche. A nie, jest. Są zielone, dobra. To więc to muszę zrobić. I to tak wygląda.
Dzisiaj jeszcze podjechałam do sklepu ogrodniczego, jak, bo jest sklep ogrodniczy przy weterynarii. O Jezu, <laughs> przy weterynarii obok, <clears throat> więc podjechałam i sobie zakupiłam. Słuchajcie, pazurki takie, bo to mi się przyda, bo ja mam plastikowe i one są do kitu. Pazurki, takie grabki. W zeszłym roku takie podobne kupowałam i powiem wam, że nie ma. Nie ma kamfora. Nie wiem, gdzie one są. Albo Laura mi wyniosła, albo pies. Może Laura się bawiła gdzieś w piasku. Nie wiem. Po prostu nie mogę ich znaleźć. Taką łopatkę do wkopywania też mi się przyda. Yy, taka łopateczka. Ja miałam to wszystko. Po prostu ja nie wiem. To jest diabeł ogonem mi wszystko przykrył. Nie mam pojęcia. Yy, jeszcze kupiłam sobie tymianek. Czosnek niedźwiedzi. Podobno to jest yy, lecznicza, yy, ale chyba już jest za późno na wysianie jej. Yy, nie wiem, dobra, zobaczymy. Wysieję. Co będzie, to będzie. Yy, tutaj co sobie? Cząber jeszcze kupiłam ogrodowy, yy, bo chyba mam, ale nie jestem pewna, co mi tam rośnie. Yy, majeranek. Majeranek mam, ale to chcę spróbować wysiać yy, w domu w doniczkach, żeby na, na oknie miała, bo w ogródku mam. O, wychodzi słońce. Widzicie? Słońce wychodzi. A już się tak zachmurzyło, myślałam, że będzie padał deszcz. I jeszcze sobie kupiłam takie y, do robienia, do pikowania pomidorów. To są takie, wiecie, osłonki. Je się tak zamyka. Wiecie, no wiecie na pewno. Zamyka się tak. I ziemię i się przepikowywuje pomidory, ogórki. Ja to miałam, ale powiem wam, że jedno mi się zamało, drugie mi się zamało. Gdzieś tam położyłam, pies pogryzł, wiatr zwiał i chyba mi z dziesięć sztuk zostało. Z całej takiej paczki, ale to dwa lata temu miałam. I po prostu, no kamfora, u mnie wszystko ginie, powiem wam, nie wiem, Paweł jak czasami sprząta, to bierze wszystko, wyrzuca i potem nie mogę znaleźć, albo wiecie, nogą się wejdzie, jest połamane. <clears throat> I kupiłam sobie, tutaj jest sto sztuk, takich tych, tych, sto sztuk jest. No i, i będę pikować pomidory, bo już mam liście, cztery listki i już muszę je przepikować, bo się nie mieszczą. Cena dwadzieścia dwa złote. I pani mnie chciała w konia zrobić, <clears throat> bo dał, ja mówiła, że szukam tego, nie mogłam tego znaleźć. A one były przełożone w inne miejsce. I pani mówi do mnie tak. Poczekajcie, zaraz odwrócę się do was. O tych grabek to zapomniałam wam powiedzieć, że o cenie, bo aż byłam zdziwiona, patrzcie, po dziesięć złotych. I nawet ta pani, co mi sprzedawała, to mówi po dziesięć złotych? To fajne, takie masywne, w miarę są takie ciężkie. dziesięć złotych. Więc yy, fajna cena, powiem wam. I są nawet takie, wiecie, nie są takie bardzo leciutkie, więc może będzie dobrze. A cena jest super, powiem wam, naprawdę super cena, bo w zeszłym roku za takie grabki płaciłam chyba piętnaście złotych za jedne takie. No, to więc fajna cena, jakaś nowa dostawa przyszła, jakaś chyba nowa firma to jest. Yy, Bioogród, nie wiem. Jakaś nowa pani mówiła, że tego jeszcze nie mieli, więc fajna konkurencja rośnie z dobrymi cenami. <laughs> Pani mówi do mnie tak. E, ja mówię, że szukam tych takich do przepikowywania pomidorów. I ona mówi do mnie, no tutaj są. Mówię, dobra, poszłam, dała mi to, dała mi za czterdzieści dwa złote. Ja mówię, o, mówię, Jezu, jak zdrożało. W zeszłym roku, dwa lata temu kupowałam pod chyba właśnie dwadzieścia złotych jakoś tak. I tak wiecie, że tak zdrożało, nie? Mówię, kurczę. No wiecie, jeszcze sobie kiedyś dwa lata temu pikowałam w butelki. Od napoi zbierałam, brat mi zbierał, rodzice moi zbierali mi, ja od mleka zbierałam i potem przekrajałam, dziurkę robiłam i pikowałam w butelkach od, od napoi. Ale teraz my nie, nie kupujemy takich napoi gotowanych, takich ten i za późno jakoś pomyślałam o tym, no i ma, mało tych butelek. Nieważne, w każdym bądź razie dała mi za te czterdzieści dwa złote. <clears throat> Ja mówię, ojej, jak to zdrożało. <laughs> I potem ym, patrzę, obok leżą drugie za dwadzieścia dwa złote. Ja mówię do niej, a czym się różnią te od tych? A pani do mnie mówi, no w tych za dwadzieścia dwa złote to więcej ziemi wejdzie niż, za, niż, niż tych za czterdzieści dwa. Ja się tak patrzę. Te, a te to są prawie identyczne, wiecie. No one się niczym, no ani grubością, szerokością się niczym nie różniły. I ja mówię do niej tak, mówię, zamknij bramę. I ja mówię do, do, do tej pani, mówię, wie pani co, to ja wezmę te za dwadzieścia dwa złote, ja mam tak dużo ziemi, że naprawdę y, nie ma co przepłacać. I tak mówię, albo mm, chciałam mnie naciągnąć, nie wiem, albo y, te za dwadzieścia dwa złote są, są ze starej dostawy, po starej cenie, albo z zeszłego roku zostały, a te za czterdzieści dwa złote były z nowej dostawy po nowej cenie. A mi tylko tak powiedziała, że tu wejdzie pani więcej ziemi, a tam wejdzie mniej ziemi. No ale dwadzieścia, dwadzieścia dwa złote, drugie tyle, przepłacać, żeby mniej ziemi weszło. Jak ja kupiłam jeszcze właśnie worek ziemi, to już wam widzieliście, jeszcze jeden worek ziemi kupiłam tej uniwersalnej i ja ją mieszam pół na pół z grządek, z taką ziemią od kretów, taką wiecie, jak krety.
O, ale fajne.
Fajne, no. I, i tylko żeby mi to nie zginęło, bo ja już miałam w zeszłym roku, kupo-, ale kupowałam takie czarne, pamiętasz w zeszłym roku?
Jest, bez kitu.
I mi zginęły.
Ale to się będzie brudzić chyba, co nie?
Jeszcze na blogu. Po-, Słucham?
To się będzie brudzić.
No będzie się brudzić, ale to nieważne. Ale kupowałam takie czarne w zeszłym roku i kamfora nie ma, no nie mogłam tego znaleźć, a mi to będzie potrzebne. Em, no i, i, i jeszcze były takie, takie i tutaj z końcówka była taka do mm, wyrywania chwasów, takie, em, jak to się nazywa? Kopa-, z taką kopaczesz, kopaczką taką małą. I zastanawiałam się, te czy te, te czy te. Wzięłam te, bo są lżejsze, a ewentualnie jak mi będzie potrzebna, to sobie, bo nie było osobnej takiej kopaczki, to gdzieś podjadę i sobie kupię taką osobną taką, żeby sobie wyrywać chwasty, bo, bo to też będzie potrzebne. Albo sobie ręką będę wyrywać, bez przesady. E, no i powiem wam, że mm, Kupiłam tą ziemię i ja właśnie y, pół na pół, tak jak ostatnio przypikowywałam te ogórki. Pół tej ziemi, pół tamtej ziemi i tak sobie mieszam. I jest dobrze, a potem i tak to wszystko w te grządki wyrzucę i tak w te grządki wrzucę. I nie, nie widzę potrzeby przepłacać drugie tyle. Tak wszystko kurczę zdrożało. No. E, I tak, jeszcze sobie to coś po nasion będę kupować, bo to wszystko jest takie teraz drogie, taka drożyzna. Brunek! Chodź tutaj. Jeszcze na pewno sobie coś tam będę dokupywać. Więc tak, słoneczko wyszło, dobra, bierzemy się za jakąś robotę. I pada deszcz. I po pięknej pogodzie. Pokażę Wam patent Pawła. E, wykopany dołek. I w dołek y, cement, trochę kamieni, żeby to było mocne. I miał takie blachy grube, żeby nie kupować takich gotowców. E, tylko wykorzystać to, co ma. Gruba blacha, tak wygięta. I kopie dołek. E, trochę betonu rzuca kamieni i to z, wkłada w dołek. E, zalewa betonem. Tu jeszcze nie gotowe, ale tu jest gotowe. Beton jeszcze będzie styk, wiecie. To dzisiaj tylko się to zrobi tak naprawdę. E, zalane to betonem i do tego będzie krok, krokwie będą przykręcone e, na śruby, czy tam na coś, a to jest dosyć grube i to będzie fajnie się mocno trzymało i to będzie taka, no krokiew tu będzie do ogrodzenia, do siatki. No, taki, taki jego patent jest. Coś z niczego można powiedzieć. Przyszliśmy do lasu, żeby wam pokazać. Już w lesie jest coraz ładniej, ale daleko nie będziemy wchodzić, bo w lesie to zimno jest, ale już, o widzicie, są zawilce.
A mogę troszkę pozrywać sobie?
Nie, zawilców nie wolno zrywać, bo są pod ochroną. O, ładne są te, ten, biało się robi nie, pod ochroną. I tak, niektóre są białe, niektóre są różowe.
Czyli nie można deptać?
No deptać też nie wolno. No, tam jest Sonia, ale powiem wam, że chłodno się. Znaczy wyszło teraz słoneczko.
Wcześniej pada deszcz.
Deszcz wcześniej padał, ale przestał padać deszcz i wychodzi, wyszło słoneczko i na zmianę, tak.
To tak na zmianę. Słońce, deszcz.
No, dzisiaj nie jest za ciepło, taka dzisiaj jest licha pogoda. No, ale nie ma co się załamywać. Jakieś różowe. O, różowe.
Bardzo ładnie.
Ładne, no. Już mamy wieczór. Kotek sobie tak wygląda, puszeczek. Tak. Bez zmian. Ale chodzi, pije. I cały czas sobie tutaj leży. O. Przykryty. I tak sobie leży. O dwudziestej pierwszej mu dam y, tą dawkę tego, oj, tego zastrzyku. Ale pomrukuje sobie. Tak?
O, no i zobaczymy. Więc dziękujemy dzisiaj Wam za oglądanie. I co? Do jutra. Do jutra.
Pa!
Teraz taki każdy dzień to walki dla niego jest. Zobaczymy.